Później, bo miałem parę spraw do poogarniania papierkowych, że trochę mi się przeciągnęło i już jestem. Zobaczymy, ile osób dzisiaj będzie. Poczekamy chwileczkę, aż się poschodzicie, powiadomienia podostajecie. Kaweczkę cieplutką popijam. Powiem wam, że dzisiaj pogoda u mnie znakomita. Około 20 stopni, aż przyjemnie na dworzu coś robić. Że zaraz dopiję kawkę i się bierę za robotę. Dzisiaj jeszcze koło domu, a już w środę znowu na placyku, tam gdzie ten betonik wylewałem, ale jeszcze filmiku nie wrzuciłem z tego, także już niebawem będzie. W środę podejrzewam, dogram końcówkę, jak ten betonik wygląda i zmontuję wam filmik. A tam na tym betoniku będziemy stawiać garaż z płyt warstwowych, że będzie cała konstrukcja stawiana. Zobaczycie, jak to się dzieje, co się wyprawia. O, powitać pierwszych 15 osób. Super mnie to cieszy. Napiszcie mi, czy pierwszy raz na takim live'iku jesteście, czy już któryś z kolei. Bo stali bywalcy to zawsze łapeczki klikają i się witają. A tu widzę, chyba nowe osoby są. Że ja popijam kaweczkę, a wy co tam pijecie? Powiem wam, pogoda dzisiaj znakomita, słoneczko świeci, około 20 stopni, także będzie się dzisiaj działo. Ja nie wiem, czy coś będę kręcił, bo koło domu będę majstrował. Także wiecie, tak to bywa. Widzę, że spóźniona kaweczka to i osób mniej, no ale co zrobić, czasami tak bywa. Z rana miałem trochę do ogarnięcia spraw papierkowych, że mi to zeszło. Jak widzicie, nie wiem, czy możecie pisać, czy mnie słychać. Dajcie znać na czacie.